Hej, witajcie, strony Kosmeks. Dziś taki filmik będzie, no właściwie o tych nowych nabytkach, co były wczoraj. Wczoraj, w sobotę. O, to mi kogucik. Zobaczymy, czy damy do niego podejść. Chodź, malutki. Chodź. A ty co mnie dziabiesz? Dlaniu mały. A chodź. Jakoś. A daj. O. Będziesz mnie dziabał? A ty dziady go. Co mnie dziabiesz? Draniu. Dziabiesz mnie? Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki. <laughs> Co? Czego uciekasz? Co mnie tak bijesz? Co? Teraz taki milutki jesteś. <laughs> Uciekaj. No, biegnij. <laughs> Dla nie mały. Śmieszny ten kogutek, fajny. Chodź, no chodź. <laughs> Kury, idziesz tutaj. Ło, ale lotnik. Lotnik rysie. Gołębie na dachu. Fajne piórka na głowie takie ma. Niektórym powychodziły. Tu kurki, karzełek kochin. To mój młody kogutek kochina, tutaj kurka, Feniks. Wyjędota. Kochimcia. Tam feniksy widzę się chowają po krzakach. Czubutki się chowają, tam kochiny olbrzymie chodzą ładne. Paw pod garażem. Nie chcę mi się już iść. O. Ciekawe, czy nada do niej podejść? Nie, dobra. Tam białoczub siedzi z czubotkami. Tu pójdę jeszcze do gołąbków. Bo wczoraj był taki szybki, czy szybki. Taki zamotany był ten film trochę. I ten. Tutaj, jak widzicie, są ptaki. Wczorajsze nowe nabytki. O, już się dziabią, już się dziabią. O, tu widać samczyka. Ło, myślałem, że mi wyleci tutaj.
Prawie wcześniej mi już wyleciały. Widać, ładne ptaki są. Ptaki to tutaj co mam, są newki chińskie. 6 sztuk i moja samiczka czarna. I jest parka ochik. Sporo osób pewnie wie, od kogo to są. To są od hodowli drobiu Antka. Od niego właśnie kurki. On ma też kanał, więc linki do jego kanału zostawię w opisie. I też bym zapomniał, na samym początku chciałbym pozdrowić kolegę i zaprosić na jego kanał. Link jego będzie w opisie też, więc wbijać do niego na kanał, bo jest fajny, ładny ma ptaki, ładne wszystko. Więc no wpadajcie do niego, naprawdę polecam kanał, możecie wpaść. Link będzie w opisie, więc mam nadzieję, że będzie duży odzew. I dobra, wracając do filmu. Wow! Jednak to są też dobre lotniki, te newki. Ochiki to są takie ptaki, które, jak ja się z nich śmieję, to jest takie połączenie Feniksa z tym, z kochinem miniaturowym, bo to jest malutkie, takie ogon ma taki puchaty, ale za to ma długi ten ogon. Więc to są naprawdę fajne ptaki, ładne. I długo ich szukałem, chyba z półtora roku, jak nie ze 2 lata. Tych ptaków szukałem, żeby zakupić. A newki przy okazji zakupiłem, bo miała się kolega na sprzedaż. I ten. No i przy okazji właśnie je wziąłem, bo też po się trochę nie puścił. I też właśnie teraz możecie zobaczyć, jak trochę powysychały. Bo wczoraj były takie słabo widoczne one, te puchy na brzuchu. A teraz to elegancko tak ładnie bardzo je widać. Jakie ładne te różyczki na brzuchu mają. Jakie puchate są fajne. Jest naprawdę super ptaki, jeszcze niedługo będą kolejne nowe nabytki. Więc będzie fajnie. Te ptaki, które tutaj są, chodzi mi o gołębie, one będą w tym gołębniku, one nie będą oddzielone do nowego, bo to są już takie lepszej jakości, już lepsze ptaki, których jest mi szkoda puścić tam do gołębnika, żeby one chodziły po dworze razem z wszystkimi ptakami, bo no, one mi zginą. Ja ich też, one do tej pory cały czas były w wolierach, nie były oblotywane chyba, bo nie wiem, czy Antek je wypuszczał na pole, żeby polatały po dworze. Musiałbym się dopytać. I tak, będę robił na nie wolierę, więc nie myślę, że one będą cały czas w tym kurniku. Będę robił na nie wolierę. Wolierka będzie, jeszcze nie wiem gdzie, ale na pewno będzie większa, bo będzie jeszcze więcej ptaków takich, no więcej ptaków będzie w niej umieszczonych. No.
Zobaczymy, co tu jeszcze będzie z tych gołębi. Czy jakieś parki, czy coś. Tu mi się wydaje, że może być parka taka ładna. Ta druga jakaś, bo tak koło siebie one siedzą właśnie. Ale nie wiem. To są na pewno młode sztuki z tego roku. O, ta sztuka ostatnia tutaj jest przy tym. Widać, że jeszcze widzę tutaj kątem oka, że ma obrączkę czarną. Ohiki niestety nie mają obrączek. To i tak bardzo ładne ptaki. Fajnie by było, jakby miały, ale no trudno. No i dobra, tu jeszcze będę się posprzątać. Dzisiaj niedziela, to niestety dzisiaj na to nie wezmę. Wczoraj mi czasu zabrakło na sprzątanie. Parę z tych posprzątałem, a tutaj jeszcze nie zdążyłem. No i dobra, to chyba w tym filmie będzie na tyle. Więc jeszcze raz zapraszam was na kanał kolegi, link będzie w opisie. Naprawdę jest co oglądać, więc wpadajcie. No i dobra, to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. No i cześć.